Jeśli pasjonuje Cię przygoda, sporty ekstremalne lub po prostu chcesz uchwycić swoje najbardziej intensywne chwile, dziś przedstawimy najlepsze kamery sportowe na rynku, idealne do nagrywania w ruchu, pod wodą, w górach lub w każdej sytuacji, w której zwykła kamera nie daje rady. Niezależnie od tego, czy tworzysz vlogi, nagrywasz swoje treningi, czy uwieczniasz podróże, tutaj znajdziesz wytrzymałe, kompaktowe opcje z imponującą jakością obrazu. Zostań z nami do końca i pamiętaj, że wszystkie bezpośrednie linki do omawianych modeli znajdziesz w opisie. Numer jeden. WOLFANG to jedna z najbardziej wszechstronnych kamer sportowych, idealna dla tych, którzy chcą nagrywać swoje przygody w imponującej jakości, niezależnie od tego, czy są początkującymi czy doświadczonymi twórcami treści. Pierwsze, co przyciąga uwagę, to nowoczesny i funkcjonalny design z podwójnym ekranem, w tym kolorowym ekranem z przodu, który pozwala na podgląd w czasie rzeczywistym podczas nagrywania. Jest to szczególnie przydatne dla vlogerów, nagrań z perspektywy pierwszej osoby lub po prostu do perfekcyjnego kadrowania bez potrzeby pomocy z zewnątrz czy zgadywania, czy jesteś w kadrze. Kolejną dużą zaletą jest wodoodporność, co jest kluczowe dla osób uprawiających sporty ekstremalne lub aktywności wodne. Ta kamera może być zanurzona bez obudowy na znaczną głębokość, co czyni ją idealną do użycia w deszczu, śniegu czy podczas takich aktywności jak kajakarstwo czy wędrówki w wilgotnym klimacie. Jeśli potrzebujesz większej odporności, z dołączoną obudową możesz zabrać ją na głębokość do czterdziestu metrów, co jest idealne do nurkowania, snorkelingu, surfingu czy nagrań podwodnych. To znacznie rozszerza możliwości użytkowania i czyni ją niezawodnym towarzyszem każdej przygody. Ponadto system pozwala na zmianę kąta widzenia między trzema różnymi trybami: szerokim, średnim lub wąskim, w zależności od tego, co chcesz uchwycić. Jest to idealne rozwiązanie do nagrywania otwartych krajobrazów, szybkiej akcji czy bardziej skupionych ujęć. Jakość wideo to kolejny z jej mocnych punktów. Nagrywa w ultra wysokiej rozdzielczości z doskonałą płynnością obrazu, zachowując wszystkie szczegóły wyraźne nawet w scenach z dużym ruchem lub słabym oświetleniem. Numer dwa. GoPro Hero trzynaście. Ta kamera akcji od GoPro jest jedną z najbardziej wszechstronnych i potężnych, jakie można obecnie znaleźć. Idealna dla tych, którzy chcą uchwycić ekstremalne przygody, wyjątkowe chwile lub po prostu nagrywać w jakości kinowej w każdym środowisku. To, co wyróżnia GoPro Hero trzynaście, to połączenie solidnej konstrukcji, inteligentnych funkcji i zaskakującej jakości obrazu. Jednym z najbardziej uderzających punktów jest kompatybilność z serią obiektywów H B, które łatwo się montuje i są automatycznie wykrywane przez kamerę. Moduł obiektywu ultra szerokokątnego jest idealny do uchwycenia szerokich scen pełnych akcji, takich jak sporty ekstremalne czy krajobrazy naturalne. Zawiera również moduł makro, który pozwala na zbliżenia z niesamowitym poziomem szczegółowości, Idealny do fotografii kreatywnej lub dokumentalnej. Filtry o neutralnej gęstości pozwalają kontrolować światło i dodawać efekt rozmycia ruchu dla profesjonalnego efektu, a jeśli szukasz bardziej kinowego stylu, moduł obiektywu anamorficznego pomoże Ci osiągnąć ten wygląd rodem z filmu. Jakość wideo to kolejny z jej wielkich osiągnięć. Ta kamera nagrywa w pięć K, co oznacza dziewięćdziesiąt jeden procent więcej rozdzielczości niż format cztery K i sześćset sześćdziesiąt pięć procent więcej niż tradycyjne Full H D. Oznacza to, że każde ujęcie ma niesamowitą ostrość i bogactwo szczegółów. Ponadto możesz wyodrębnić zdjęcia o rozdzielczości do dwudziestu czterech przecinek siedmiu megapikseli bezpośrednio z nagranych filmów, co mnoży możliwości twórcze bez konieczności powtarzania scen. Jedną z jej gwiazdorskich funkcji jest kamera wolno. Ta GoPro pozwala na nagrywanie klipów z spowolnieniem do trzynastu razy w stosunku do normalnej prędkości, co jest spektakularne do uchwycenia szybkich ruchów, takich jak łamiąca się fala, skok na rowerze czy jakakolwiek akcja. Numer trzy. AKASO. Ta kamera sportowa marki AKASO jest jedną z najpopularniejszych opcji dla osób, które szukają prostego, praktycznego i przystępnego cenowo sposobu na nagrywanie swoich przygód w dobrej jakości. Wyróżnia się możliwością nagrywania w ultrawysokiej rozdzielczości, łącznością bezprzewodową, pilotem zdalnego sterowania i wodoodpornością. Wszystko to w kompaktowym i lekkim formacie, idealnym do zabrania jej ze sobą wszędzie. Jedną z najbardziej cenionych cech jest jej zdolność do nagrywania w cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę, co pozwala uchwycić bardzo szczegółowe i płynne wideo. Ponadto robi również zdjęcia w rozdzielczości dwudziestu megapikseli, co w zupełności wystarcza, by zachować wspomnienia z dużą ilością detali. Ta kombinacja funkcji wideo i fotograficznych czyni z niej doskonałego towarzysza każdej aktywności na świeżym powietrzu, zarówno na lądzie, jak i pod wodą. Szeroki kąt widzenia wynoszący sto siedemdziesiąt stopni pozwala uchwycić bardziej imersyjną perspektywę, idealną do nagrywania sportów ekstremalnych, podróży czy weekendowych wypadów. Dzięki elektronicznej stabilizacji obrazu nagrania są płynniejsze, nawet przy dużym ruchu lub drganiach. Dużą zaletą tej kamery jest bezprzewodowy pilot zdalnego sterowania, który zakłada się na nadgarstek. Umożliwia on rozpoczęcie lub zatrzymanie nagrywania, robienie zdjęć czy kontrolę kadru bez potrzeby dotykania samej kamery. Jest to szczególnie przydatne, gdy kamera jest zamontowana na kasku, kierownicy lub desce. Choć pilot nie jest wodoodporny, okazuje się bardzo praktyczny w codziennym użytkowaniu. Bateria to kolejny plus. Kamera dostarczana jest z dwiema akumulatorami o pojemności tysiąc pięćdziesiąt jeden co daje około dziewięćdziesiąt minut nagrywania na każdej z nich. Pozwala to nagrywać dłużej, bez obaw o brak energii w połowie wycieczki lub sesji na plaży. Dodatkowo kamera wyposażona jest w zintegrowane Wi-Fi, co oznacza, że możesz połączyć ją ze swoim smartfonem za pomocą oficjalnej aplikacji Akaso Go. Numer cztery. Insta trzysta sześćdziesiąt cztery. Ta kamera marki Insta trzysta sześćdziesiąt jest jedną z najlepszych opcji dostępnych obecnie na rynku dla tych, którzy szukają immersyjnych i wysokiej jakości nagrań. Jej największą zaletą jest możliwość rejestrowania sferycznego wideo w ultraostrej rozdzielczości, co pozwala uzyskać całkowicie wciągające treści, idealne zarówno dla miłośników sportów ekstremalnych, jak i twórców kontentu, którzy chcą oferować unikalne doświadczenia. Jednym z jej największych atutów jest to, że nie musisz martwić się o kadrowanie podczas nagrywania. Dzięki systemowi sztucznej inteligencji możesz najpierw nagrać materiał, a dopiero później zdecydować, którą część filmu wyróżnić, co znacznie ułatwia proces twórczy. Dodatkowo umożliwia tworzenie znanego efektu niewidzialnego kija do selfie, co sprawia wrażenie, że ujęcia zostały wykonane dronem lub profesjonalnym sprzętem filmowym. Wszystko to bez widoczności uchwytu w kadrze. Kolejną mocną stroną jest możliwość działania także jako szerokokątna kamera akcji, oferująca szeroką i szczegółową perspektywę w bardzo wysokich rozdzielczościach. To sprawia, że jest to bardzo wszechstronne narzędzie, idealne zarówno do ujęć panoramicznych, jak i zbliżeń w ruchu. Stabilizacja, jaką oferuje, jest znakomita. Dzięki technologii poziomowania i blokowania horyzontu filmy pozostają płynne i zrównoważone nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Dodatkowo jej konstrukcja została zaprojektowana tak, aby wytrzymać wstrząsy, ekstremalnie niskie temperatury, a nawet zanurzenie w wodzie bez potrzeby stosowania dodatkowej obudowy, co jest idealne na przygody na świeżym powietrzu. Co więcej, w zestawie znajdują się ulepszone osłony na obiektyw, które są łatwe do zakładania i zdejmowania, a także akumulator o znakomitej żywotności, idealny do długich sesji nagraniowych bez przerw.